To będzie zawsze fajnie, miło w ogródku wyglądało.
Spokojna głowa. Nie tracę włosów jak mój ojciec, bo wybrałem Loxon Max. Hamuje wypadanie włosów i stymuluje ich wzrost. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Realme 14 Pro Series. Pierwszy na świecie smartfon zmieniający kolor pod wpływem zimna. Pełna wodoodporność IP69. Pierwszy na świecie potrójny flash Magic Glow. Bateria 6000 mAh. Realme 14 Pro Series. Tak wyraźny, tak potężny. Smartfony Realme.
Przygotowujesz swój ogród na lato? Super meble ogrodowe w przystępnych cenach z darmową dostawą do domu. Wejdź na vidaxl.pl. Ciesz się życiem za mniej.
W mieście małych grzeszków każdy może być sprawcą zgagi. Piekielnie ostry łojak pali, Don Cappuccino ze swoją słodką rodzinką albo niepozorna babunia Jedz synuś. Każdy ma coś na sumieniu, więc zamiast sprawcy zgagi znalazłem rozwiązanie. Famotydyna Ranigast działa szybko i długo, aż do 12 godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Famotydyna Ranigast rozwiązuje sprawę zgagi szybko i na długo.
Poznaj sekret długich i gęstych rzęs. Nowe Regenerum do rzęs i brwi z eyelinerem i ze szczoteczką. Działa i na cebulki, i na całą długość włosków. Regenerum serum do rzęs i brwi wzmocnione biomimetycznym peptydem, który aktywuje komórki macierzyste mieszków włosowych. W efekcie włosków jest więcej, są dłuższe i grubsze. I to bez bimatoprostu. Spektakularny efekt już po 2 tygodniach. Zmierz sama i ciesz się długimi i gęstymi rzęsami. Regenerum. Pełna regeneracja.
Zaprowadź go do pokoju i przedstaw wszystkie zasady bezpieczeństwa. Zdałeś. Witaj w szkole klątwiarstwa. Wydobrzałeś. Jest... Że co? Ze względu na wyjątkowe zagrożenie na miejsce wysłano troje pierwszorocznych ze szkoły klątwiarstwa. Jedno z nich umarło.
Wersja polska Weronika Staroń. Czytał Kacper Kaliszewski. Odcinek czwarty. Klątwica musi umrzeć.
Nieświadomą ludzkość spowija mrok i niezwykle niebezpieczne klątwy. Przed nami historia pełna demonów, okultystycznych rytuałów i zapierających dech w piersiach walk. Yuji Itadori i jego przygody nie bez powodu zachwyciły fanów i krytyków na całym świecie. Czas, by podbiły polską telewizję. Jujutsu Kaisen. Dziś i jutro o 21:00 w POLSATGAMES. Choć czterech kumpli z klasy drugiej B dzieli morze różnic, wspólny cel napędza ich przyjaźń.
I to się nazywa tajna baza!
Czy Czesio i spółka zdołają zrealizować ambitny plan i przejmą władzę nad światem? Czas zmierzyć się z kultem władców much, kibicując sympatycznemu zombiakowi i jego grupie kolegów.
Dzień dobry!
Zapraszamy dzisiaj i jutro o 21:30 w POLSATGAMES. Największe anime podbiły serca fanów na całym świecie, ale ich historie nie kończą się na filmach i serialach. Razem z Sylwanem wyruszmy w podróż do świata gier inspirowanych kultowymi seriami, gdzie bohaterowie znani z mang i anime ożywają w dynamicznej rozgrywce.
Jak? Mamy pierwszy ciepły kokon! Nawet nie wiecie, ile to dla mnie znaczy. Wzruszyłem się.
Epickie walki, emocjonujące przygody i legendy w nowym wydaniu w Gaming Sensei.
Po drugiej stronie stawu chyba coś jest. Faktycznie!
Jutro o 17:00. Tylko w POLSATGAMES.
Nie mogliśmy pokazać więcej, bo studia mają taką politykę, że raczej nie lubią i nie chcą pokazywać niczego, oprócz tam wyznaczonych miejsc, w których mogą się dziennikarze poruszać. Akurat nie będę ukrywał, że ja jako PR-owiec w naszym studiu Flying Wild Hog, jeszcze jak pracowałem jako PR-owiec, to zupełnie tego nie przestrzegałem, myśmy chodzili wszędzie. I dziennikarze to uwielbiali swoją drogą.
Ale ja się tutaj wtrącę, bo też zaprosiłeś mnie do swojego studia i właściwie pokazałeś mi tylko kuchnię i to jeszcze powiedziałeś, ty nie możesz tutaj być. Tak mnie przywitał, a kuchnia jest zaraz za drzwiami wejściowymi. Pamiętasz?
Nie.
No.
Bo to było dawno temu.
Tak było. Ten PR-owiec, taki otwarty na wszystkich.
Ale to było dawno temu. Ej, no przestań, no kurde, wtedy tak było.
No dobra, ale...
Kiedy to było?
Gdy jelita wysyłają ci SOS, nie zagłuszaj ich. To może być sygnał, że potrzebują odżywienia. Ja swoim pacjentom polecam Debutir Forte. Zobacz.
Debutir Forte to innowacyjny maślan sodu, który uwalnia się na całej długości przewodu pokarmowego, z przewagą w jelicie grubym, czyli tam, gdzie jest najbardziej potrzebny.
Debutir Forte to odżywienie i wsparcie jelit. Na długo.
Poznaj sekret długich i gęstych rzęs. Nowe Regenerum do rzęs i brwi z eyelinerem i ze szczoteczką. Działa i na cebulki, i na całą długość włosków. Regenerum serum do rzęs i brwi wzmocnione biomimetycznym peptydem, który aktywuje komórki macierzyste mieszków włosowych. W efekcie włosków jest więcej, są dłuższe i grubsze. I to bez bimatoprostu. Spektakularny efekt już po 2 tygodniach. Zmierz sama i ciesz się długimi i gęstymi rzęsami. Regenerum. Pełna regeneracja.
W teorii fajnie jest dostawać prezenty na urodziny, a w praktyce jeszcze lepiej je sobie wybierać. Z okazji naszych urodzin możesz wybrać na przykład stelaż WC Grohe z miską lub 5 litrów farby kolorowej Magnat, a 2,5 litra białej dostaniesz za złotówkę. Castorama. Razem najlepiej.
Czy korzysta Pani z usług Bociana?
<laughs> No pewnie, czemu nie?
Dlaczego w Bocianie? Bo to polska firma.
Od 25 lat odpowiedzialnie wspieramy Polaków. Zadzwoń 600 100 100. Bocian Finanse to jest to. Bocian Finanse to marka należąca do Everest Finance S.A., który jest pośrednikiem kredytowym.
To nie jest hiszpańskie słońce. A to nie jest śródziemnomorski deszcz. To nie jest amerykańska kukurydza. To nasza Dawtona. Z Błonia. Wiemy, jak zatrzymać smak idealnie dojrzałych warzyw, by cieszyć się nimi przez cały rok. Dawtona. Prosto z naszego pola.
Nasz wglądca potwierdził obecność klątwicy 3 godziny temu. Po ewakuacji większości zagrożonych odcięto dojście do budynku i ewakuowano wszystkich mieszkańców w promieniu pół. Co jest, mały?
Odcinek piąty. Klątwica musi umrzeć, część druga.
Choć czterech kumpli z klasy drugiej B dzieli morze różnic, wspólny cel napędza ich przyjaźń.
I to się nazywa tajna baza!
Czy Czesio i spółka zdołają zrealizować ambitny plan i przejmą władzę nad światem? Czas zmierzyć się z kultem władców much, kibicując sympatycznemu zombiakowi i jego grupie kolegów.
Dzień dobry!
Zapraszamy dzisiaj i jutro o 21:30 w POLSATGAMES. Największe anime podbiły serca fanów na całym świecie, ale ich historie nie kończą się na filmach i serialach. Razem z Sylwanem wyruszmy w podróż do świata gier inspirowanych kultowymi seriami, gdzie bohaterowie znani z mang i anime ożywają w dynamicznej rozgrywce.
Jak? Mamy pierwszy ciepły kokon! Nawet nie wiecie, ile to dla mnie znaczy. Wzruszyłem się.
Epickie walki, emocjonujące przygody i legendy w nowym wydaniu w Gaming Sensei.
Po drugiej stronie stawu chyba coś jest. Faktycznie!
Jutro o 17:00. Tylko w POLSATGAMES.
Tętno się zmienia, kiedy grasz sam, kiedy walka się zamienia w lifestyle. Mamo, te gierki wyniosą na high life night. Spokojny jak yo, hojny jak kord, masz talent, to przekuj go w broń. Dasz wiarę jak Pope, dymy bad smoke, z dziary jak Post Malone. O, rozpalon, moja drużyna za mgłą, głą, głą, nie, wojny, korki, kiedy pompy. Czerwone oczy, zielone światła, garda jak Vanguard, dłonie jak Mad Life, solo bolo gangaj, aj, aj, aj. Tu jak Azir, dorabiam wieżę to szachy. Po linii nacisk, od graczy dla graczy. To dla przyjaciół, wrogów i rywali. KNF reprezent, ale ich huramy. Sam. Nie jestem sam, ja nie jestem sam. To uczy jak Zak, lepszy jak Zak.
Lecę do gwiazd na rift, o sam. Ja nie jestem sam, ja nie jestem sam. To łączy jak zak, leczy jak zak. Lecę do gwiazd na rift, yeah.
Tętno się zmienia, kiedy grasz sam, kiedy walka się zamienia w lifestyle.
Olewam balet, tony spraw mam.
Lepszych teczka niż alko i trap, trap, trap. Piltover, pułapka, komsy tylko na słuchawkach. W runach bierzemy charówę i skille, trzeba patrzeć na bliskankach. Wyciąga łapę po bounty z ważka, na ruchy pingowali nas w przeszłości i znów wyciągają brudy. Dostałeś talon na sukces z autografem PSG. Wczoraj nazywali Platfus, dziś piszą GGWP. P. To nie tylko świat gier, oddaliśmy mu życie, które dziś daje nam więcej niż tylko play. Ty na rift, co wdech, wydech i blink w sukcesu stronę. Jesteśmy pod Nexusem, teraz twoja kolej. Jak Nasus, zdobywam kolejne staki. Nam idzie nacisk od graczy, dla graczy. To dla przyjaciół, wrogów i rywali. Ultraliga reprezent, niebawem się spotkamy.
O, sam. Nie jestem sam, ja nie jestem sam. To łączy jak zak, leczy jak zak. Lecę do gwiazd na rift, o sam. Ja nie jestem sam, ja nie jestem sam. To łączy jak zak, leczy jak zak. Lecę do gwiazd na rift, yeah.
Film animowany. Na czarnym tle żółty napis RMG przedstawia za mównicą.